Cześć, witajcie w czwartym odcinku serii Minecraft Modyfikacje. W dzisiejszym filmie przedstawię wam moda, który mimo tego, że w chwili obecnej jest w fazie alfa, już teraz świetnie się zapowiada. Nazwa tego moda to Water Shader i dodaje on do naszej gry realistycznie wyglądającą wodę. Na samym początku opiszę pokrótce wszystkie możliwości tej modyfikacji, a potem pokażę wam, jak dokładnie ją zainstalować. Miłego oglądania. Zmiany, które wprowadza ten mod, są czysto estetyczne, czyli nie zmienia nic w dziedzinie funkcjonalności wody, zmienia tylko jej wygląd. W sumie można by było to także potraktować jako texture pack. No ale jest to mod, więc uznajmy to jako mod. Jeżeli chodzi o sprawy graficzne, to zmienia on kilka elementów. Pierwszym i najbardziej zauważalnym jest z pewnością to, że mamy teraz odbicie lustrzane obiektów, które znajdują się nad wodą. Czyli jak widzimy, tu stoi drzewko, tak samo drzewko odbija się w wodzie. Tam mamy drzewko w wodzie, czyli tutaj też jest drzewko. Wszystko świetnie się odbija. Ehm, tak jak mówiłem, jest to wersja alfa, czyli jest jeszcze kilka błędów. Na przykład taki, że my sami się nie odbijamy, gdy stoimy przed wodą, aczkolwiek gdy jesteśmy w łódce już, wtedy już się odbijamy. Tutaj się odbija glina, trawka, <laughs> no i ogólnie cała, cały świat. Także same chmury się odbijają, jeżeli podejdziemy do głębszej wody. Możemy także polecieć, jeżeli mamy takie możliwości. W tej chwili byśmy musieli wyłączyć yy, mgłę i teraz widzimy, że chmury także się odbijają. Tak samo jest ze słońcem oraz księżycem. O! Z tej perspektywy teraz to jeszcze lepiej wygląda. Tutaj mamy nawet skaczącą, skaczącą coś, skaczącą owieczkę? No, skaczącą owieczkę. Dobra, przejdźmy się teraz z tym tutaj tunelikiem wodnym, a ja wam jeszcze trochę opowiem o tej modyfikacji. Drugą znaczną zmianą to przezroczystość wody. W tej chwili jest to około dziewięćdziesiąt procent przezroczystości. Widzimy wszystko, co znajduje się pod wodą. Oczywiście działa to tylko, gdy patrzymy w nią, na nią z góry. Jeżeli już zanurkujemy, to widzimy wszystko tak jak w pierwotnej wersji Minecrafta. Z góry widzimy wszystko dokładnie, ziemię, ryby, jeżeli mamy Mo' Creatures i inne obiekty znajdujące się pod wodą. Dobra, to teraz się przepłyńmy tą łódeczką, a ja wam jeszcze trochę o tym modzie opowiem.
Więc tak, ym, zacznijmy od tego, że ta modyfikacja działa na każdych tekstur packach. Czyli obojętnie, czy gramy na zwykłej wersji Minecrafta, czy gramy na mm, jakichś tekstur packach, ta woda, ona zawsze będzie podmieniać pierwotny styl wody, pierwotny wygląd wody. Ym, tutaj zaraz dopłyniemy do bardzo ciekawego miejsca, które bardzo mi się podoba, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak. O tutaj. Dobra, jesteśmy teraz tutaj w moim ulubionym miejscu. I tutaj także zakończymy przygodę ym, przeglądania tej modyfikacji. E, Nie dodaje ona dużo elementów, aczkolwiek dodaje jeden bardzo duży, jedną bardzo dużą zmianę. Jak wiemy, wody, wody jest bardzo dużo w Minecrafcie. A te, ta modyfikacja na pewno mm, polepszy ca-, cały klimat. Tak jak mówiłem, mod jest w wersji alfa, czyli ma wiele błędów, powoduje crashe, powoduje pojawianie się błędów, że mamy za mało ramu. To jest naturalne w fazie alfa, autor to z czasem zmieni, więc jak na razie możecie go wypróbować i, i po prostu, ym, po prostu ignorować te błędy, włączać Minecrafta od nowa. Możecie sobie tutaj przeglądnąć to albo poczekać na ym, final, finalną wersję tej modyfikacji. Ja oczywiście będę aktualizował, ym, aktualizował to na bieżąco. Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o przegląd. Teraz przejdźmy do szczegółowej instalacji. Pierwszym krokiem będzie oczywiście ściągnięcie plików potrzebnych do instalacji. Mamy tutaj dwa warianty: instalacja tego modu na czysto lub instalacja tego modu z modloaderem. Ja Wam pokażę wersję z modloaderem. Na czysto to na pewno się domyślicie, jak to zrobić. Wersja modloaderem z modloaderem to ta, która umożliwi instalację tego moda wraz z innymi. Czyli ściągamy oba pliki, które, do których linki znajdziecie w opisie tego filmu. Modloader, Water Shader. Kolejnie krok drugi, wyszukujemy folderu kropka minecraft, czyli wpisujemy w polu wyszukaj procent app data procent. I tutaj chciałbym, chciałbym taki jakby błąd, który wtoczył się w społeczeństwo, przynajmniej w część społeczeństwa, jak poprawnie reinstalujemy Minecrafta. Ja przynajmniej zawsze przed instalacją modyfikacji reinstaluję Minecrafta, tak żeby był on czysty, bez żadnych modów. I błąd polega na tym, że ludzie myślą, że Minecrafta reinstalujemy, klikając w opcjach Force Update. Przez co na przykład mają dużo błędów, przez co piszą komentarze, że im nie działa, przez co płaczą. To jest, to nie jest, tak się nie, nie reinstaluje Minecrafta, tak się, tak się po prostu aktualizuje Minecrafta. Ta opcja została, mam tu specjalny, specjalnie zrobiony folder mody. My chcemy go usunąć, ale za pomocą tej opcji, no zalogujmy się.
Teraz większość, nie, większość nie, no ale część myśli, że wszystko nam się instaluje od nowa. Prawda jest taka, że to nam tylko nadpisuje pewne pliki, które są odpowiednie za działanie Minecrafta, ale nie usuwa plików takich jak save'y, takich jak mody. On je po prostu zostawia jako śmieci. I przez to właśnie pojawiają nam się czarne ekrany, błędy, crashe i tym podobne. Jedyna metoda na poprawną reinstalację Minecrafta to manualne usunięcie folderu kropka minecraft. Kolejnie włączamy Minecrafta, wpisujemy nasze dane i instalujemy i pobieramy go od nowa. Ja tu nikomu nie zarzucam, że, że źle to robił, może po prostu nie wiedział. Mam nadzieję, że w tej chwili już wszyscy będą wiedzieć. No i jestem pewien, że przez to zmniejszy się bardzo częstotliwość pojawiania się błędów. Nie tylko do tego moda, ale także do innych jak z S P C, Mo' Creatures, Smart Moving i tym podobne. Trzecim krokiem będzie instalacja wszystkich, wszystkich komponentów, czyli otwieramy folder, w którym zapisu-, zapisały nam się nasze pliki, rzucamy go na prawo, jeżeli mamy Windows Area Mix, który umożliwia takie manewry. Otwieramy folder kropka minecraft, do którego dostęp pokazałem Wam już wcześniej. Otwieramy folder bin, wyszukujemy w pliku Minecraft jar. Otwieramy go za pomocą archiwizera WinRAR, jeżeli nie mamy archiwizera WinRAR, ściągamy go z Google. Pierwszym krokiem będzie usunięcie folderu metainf. Jeżeli go nie usuniemy, pojawią nam się czarne ekrany przy starcie Minecrafta. Jakie czarne ekrany? Przecież nie może... Czarny ekran, jeden. Przy starcie Minecrafta. I dlatego go usuwamy. Zaczniemy od instalacji modloadera. Otwieramy go, wrzucamy na prawo i wszystkie pliki przerzucamy tutaj do tego Minecraft jar. Modloader zainstalowany, teraz przejdźmy do samej modyfikacji Water Shader. Tutaj mamy głupie błędy, włączamy je. Mamy tutaj dwa foldery, Minecraft wrzucamy do Minecraft jar, a shader wrzucamy do bin. Zacznijmy od Minecraft, czyli otwieramy Minecraft, zaznaczamy wszystko, wrzucamy do Minecraft jar, akceptujemy OK, wyłączamy, cofamy, mamy tutaj folder bin, tak jak mówiłem, shader do bin, wrzucamy shader do bin, jest shader do bin, włączamy tutaj to, włączamy to, to, mod zainstalowany. Włączamy Minecrafta, sprawdzamy, czy wszystko działa poprawnie, jeżeli nie, sprawdzamy, czy przypadkiem nie ściągnęliśmy wersji, która działa bez modloadera, czy na odwrót, czy ściągnęliśmy wersję, która działa z modloaderem, próbujemy zainstalować ją bez. Tworzymy nowy świat. Sprawdzamy, czy usunęliśmy metainf, jeżeli wam, jeżeli nam coś nie działa i A jak nadal Wam nie działa, no to, to wtedy piszemy komentarz z zapytaniem, o co chodzi. No i dobra, jeżeli pojawiają się tutaj takie piękne y, krajobrazy, y, piękne źródełka, to znaczy, że wszystko zostało zainstalowane poprawnie. Ok, więc to było na tyle. Mam nadzieję, że wszystko wytłumaczyłem poprawnie, że wszystkim się uda instalacja tego moda. Bardzo zachęcam do, do jego wypróbowania. Pamiętajcie o tym, że jeżeli spodobał Wam się mój przegląd, mój opis instalacji, o ocenieniu filmu, klikając łapkę w górę, co najważniejsze, dodaniu filmu do ulubionych, na czym bardzo mi zależy, oraz, oraz napisaniu komentarzu, co Wam się podoba w tym modzie, co Wam się podoba, a co nie. Więc dobra, dzięki za obejrzenie czwartego odcinka serii Modyfikacje. Zapraszam do kolejnych i życzę miłej gry. Pozdrawiam. Czy wiedziałeś, że skacząc po ogniu nie podpalisz się? Trik bardzo przydatny, jeżeli wpadniemy w kiepską sytuację, gdy coś albo ktoś nas będzie chciał zapalić. Dlaczego pomidory są czerwone? Bo gdy rosną, nie używają olejków do opalania.